Privet, druzja. Czołem wszystkim. Zobaczcie, co sobie nabyłem. Mój nowy zabytek. Glebogryzareczka sadownicza, podkoronowa. Udało mi się takie cudo namierzyć w sumie przez przypadek. Bo dłuższy czas nie wchodziłem na portale aukcyjne, nie sprawdzałem żadnych maszyn. Aż tu ostatnio wszedłem sobie na OLX-a, popatrzyłem, co jest w okolicy. No i patrzę, jest, tak. Niecałe 20 km ode mnie. Starszy pan wystawił tą glebogryzarkę na sprzedaż, bo on już tego nie używa. On się bawi tylko w herbicydy. Zobaczcie tutaj. Przystawka kątowa z dwóch stron, także można sobie ustawić tą glebogryzarkę, aby atakowała od przodu i do tyłu. Noże nie są w najgorszym stanie. Tutaj ten wałek łączący przekładnię z tym wałem nożowym ma Max akurat w samochodzie, tam musiałem go tylko troszeczkę poprawić. I co? Sprzęt jest z 95 roku. 308 kg wagi. Muszę gdzieś poszukać oryginalnej tabliczki i sobie ją przenitować, bo ta już jest wygłaskana. Mówię, został tylko rok i chyba tu będzie numer danego roku. I co? W zasadzie sprzęt jest sprawny. Muszę tylko tutaj dostać do jednego łożyska, zobaczyć. Jest minimalny luz i w sumie no lepiej będzie to wymienić i mieć to już z głowy. Delikatnie ją oczyszczę z tej jakiejś tam powierzchownej rdzy, bo tu wszystko jest sztywna, gruba blacha. Szerokość robocza jest bodajże 1,30 m prawie. Także jest szersza niż ta, którą wcześniej użytkowałem, którą pożyczałem tam od sąsiada, bo on miał chyba bodajże metrową. Ale mi to nie przeszkadza, może być szersza. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło w sadzie.
I co? No tak jak powiedziałem, no muszę się dostać do tego łożyska. Prawdopodobnie wymienię na nowe. Oczyszczę tą ramę. Pójdzie tutaj albo Grunte Emalia, bo ona bardzo fajnie kryje, albo w podobnych pieniądzach w sumie wyjdzie Raptor, tudzież Cobra z Novola. Nie wiem, czy właśnie na tą Kobrę się nie skuszę, bo ona jest jeszcze lepsza niż Grunte Emalia i będzie mi się tak wycierała, tak? Nie mi chodzi tutaj o zabezpieczenie tej blachy od spodu i tych ślizgów, tak? Tych ślizgów tutaj. Tych. O. Żeby to miało ręce i nogi, bo tak jak dobrze wiecie, oprócz tego, że maszyna ma działać, to jeszcze ma wyglądać. No i co jeszcze? No, pojechałem, tam chyba dwóch braci zajmowało się tym gospodarstwem 17-hektarowym. Udało mi się fajnie zbić cenę, de facto bez żadnego szarpania się. No nie będę ukrywał, ja to wyrwałem za 1600 zł. Także wydaje mi się, że na ten stan techniczny sprzętu, odległość jaką musiałem pokonać, no to jest petarda cena. Bo de facto sprzęt jest gotowy do pracy. Tylko mówię, żeby jakoś tam nie powybijać wałka, muszę jedno łożysko wymienić i sprzęt jest pełnowartościowy. No i co? Muszę tutaj tą przekładnię obrócić tył naprzód, bo w chwili obecnej wał kręci się do tyłu, a ja chcę, żeby kręcił się do przodu. I co? W sumie tyle. Także co? Ja biorę się dalej do pracy, bo mam, widzicie, tutaj pościnane gałęzie. No, trochę czyściłem sad z wilków. No i widzicie, jest to poprzecinane, tu już częściowo mam pozgrabiane te patyki. Gdzie słońce dopisuje, także trzeba wykorzystać tą pogodę i działać, tak? Długo mnie nie było.
Także mam nadzieję, że uda mi się coś tam jeszcze nagrać dla Was. I co? Życzę wszystkim miłego popołudnia. Wykorzystajcie tą piękną sobotę najlepiej jak potraficie. Gdzieś pojedźcie, odpocznijcie. Może jakiś grill, jakieś spotkanie nad wodą. Nie siedźcie w domu. Także ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczyska. Trzymajcie się, cześć.